I wtedy się obudziłam. A, co się stało? Och, jest najlepszy moment filmu, przestań! O, czyli nie ma żadnego wampira, nie jestem martwa? Co? Musiało ci się coś przyśnić. Aha. Ech. Serio? Tak, to się wydawało takie realistyczne. Hmm. Czyli przysnęła sobie na filmie i to wszystko mi się przyśniło? Mój pogrzeb i w ogóle? Jaki twój pogrzeb? Ty miałaś pogrzeb? Wiesz co, nie opowiadaj mi tych snów, bo będę musiała iść do psychiatryka z leczeniem się na głowę. <laughs> Serio, do psychiatry? Ej, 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 to wcale nie jest śmieszne, że w moim śnie umarłam. Niby dlaczego? Zamknij się, ciapek. Po oglądnięciu filmu, tak naprawdę, to nie już już sen. <laughs> E, dobra. Ach, ciapek! O, spać mi się chce. No, zniszczyłeś mi komputer. Ej, dobra, schowam ten komputer gdzieś tam. To co, idziemy spać? Spoko. Dobra. Spoko, tylko rano nie opowiadaj mi swoich snów. <laughs> Nie będę. W sumie można też na tym dywanie spać. Ja śpię na dywanie. Ja też śpię na dywanie. To ja mogę tutaj na tej kanapie razem z Luną, a Sparkle może się tam na łóżko. O, cywilizacja. W środku nocy. O Boże. Dlaczego tak hałasujesz? Nie widzisz, że inni śpią. No. Chcę do toalety, muszę. Czekaj. Co? No bo wiesz co, ja bałem się to tobie powiedzieć, ale... No... Ja się chyba w tobie zakochałem. Co? To się zakochałeś? No, człowiek się ma prawo zakochać w osobie płci przeciwnej lub jeżeli chce być L G B T w tej samej płci. Uuu, nie gadaj nic na L G B T. <laughs> No i ja się w tobie zakochałem. No, ja chyba też. No. To ja może już pójdę do tej toalety. Dobra. Rano. Ua, Hejka. Hej. Wy jesteście razem? Tak. No, ale to już koniec historii. Po latach w końcu wzięliśmy ślub. Kocham cię. Jesteście mężem i żoną. Lecz to nic nie przeszkodziło w naszej przyjaźni. Nadal byliśmy przyjaciółmi i wiedzieliśmy, jak się chronić przed wampirami. Bo ona zawsze może tu wrócić. Koniec serii. Jeżeli chcecie następne, następny sezon z serii The Legends, piszcie mi w komentarzach, a ja zastanowię się nad produkcją następnego sezonu The Legends. Oczywiście już z innymi bohaterami, bo ci już są chyba za starzy. Mają po trzydzieści lat. <laughs>